Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym dniu, na kolejnym naszym spotkaniu z książką. Mam nadzieję, że poprzedni rozdział podobał Wam się i że jesteście zainteresowani, chcecie się dowiedzieć, co będzie w ciągu dalszym. Moi drodzy, przed nami trzeci rozdział i tak jak zawsze, niezmiennie czekam na Wasze komentarze, na Wasze propozycje kolejnych, kolejnych rozdziałów, tego, co chcielibyście usłyszeć. No i oczywiście chciałabym widzieć Waszą aktywność, że jesteście, że oglądacie, słuchacie. No i życzę Wam miłego słuchania, miłej lektury. Przez kilka następnych dni Klara była bardzo smutna. Czuła, że uciekła szansa, jedyna szansa na dom. Rudolf z początku nic sobie z tego nie robił, ale w końcu i jemu znudziło się to ciągłe przesiadywanie pod drzewem. Męczył go pełen litości wzrok mieszkańców polany. Coraz częściej pojawiały się myśli, że może jednak warto rozejrzeć się trochę po lesie, bo przecież lato nie będzie trwało wiecznie i nadejdą jesienne szarugi, a potem mrozy. Na samą myśl o przemoczonym futrze lub śniegowej czapie na głowie wzdrygnął się gwałtownie. Nie mówiąc nic rodzinie, każdego dnia zapuszczał się w otchłań lasu i szukał, węszył, wypatrywał. Jego wyprawy były coraz dalsze i coraz dłuższe. Wracał z nich zmęczony i niezadowolony. Znalazł co prawda kilka jam, ale nie spełniały jego oczekiwań. Przede wszystkim były za daleko od polany, na której mieszkali teraz. Pewnie niejednego słuchacza zaskoczy ten fakt, bo przecież tyle razy mówione było, że Rudolf nie lubił swoich sąsiadów i stronił od nich. Czemu więc teraz, mając okazję zamieszkać z dala od nich, nie skorzysta z tej szansy? Dobre pytanie. Jak wiecie, Rudolf czuł się kimś wyjątkowym w lesie, jak jakiś król. A kimże jest król bez poddanych, którzy go uwielbiają i mu zazdroszczą? Rudolf tak właśnie sobie wyobrażał swoje sąsiedzkie relacje. On, król lasu, wspaniały, mądry i reszta, poddani, głupi i beznadziejni.
Nie chciał z tego sąsiedztwa rezygnować. Tak więc żadna jama czy nora w ziemi nie była wystarczająco dobra. Każdego dnia wracał ze swych poszukiwań, tracąc nadzieję, że cokolwiek odnajdzie i obiecując sobie, że to już ostatnia wyprawa. Jednak wzrok Klary, pełen wyrzutu i smutek w jej oczach skłaniały go do kolejnych poszukiwań. Aż wreszcie i jemu się poszczęściło. Nie zdążył jeszcze oddalić się od polany. Przeszedł tylko na drugą jej stronę i zagłębił się w gęstych krzakach. Rozglądając się wokół, nie zauważył wystającego z ziemi korzenia. Zahaczył o niego łapą, poleciał do przodu, zaplątał się w liście paproci i runął jak długi. Ze zdziwieniem zdążył zauważyć, że nie upadł na ziemię, ale wleciał do jakiejś dziury, która była zakryta liśćmi. Najpierw wrzasnął ze złości, a potem, rozejrzawszy się wokół, na jego lisim pyszczku pojawił się dawno niewidziany, szeroki uśmiech. Znalazł dom. Idealny dom. Do remontu, to prawda, ale dom marzenie. Nareszcie! Wracał do żony w podskokach. Ile było radości, ile krzyków, tańców i śpiewów. Nawet mieszkańcy polany wyjrzeli ze swych domów w obawie, że rodzinie lisów nie służył długi pobyt na dworze, na dworze i po prostu postradali zmysły. Przez kolejnych kilka dni życie tej rodziny stanęło na głowie. Rodzice żyli już tylko przeprowadzką, sprzątaniem i przygotowywaniem nowego domu. Rudasek bardzo im pomagał, gdyż wora, kola, Kora, przepraszam, gdyż Kora wolała wylegiwać się na słońcu, które gdzieniegdzie przebijało się przez gęste listowie. Rudasek był zmęczony, ale szczęśliwy. W końcu nadszedł wymarzony dzień przeprowadzki. Od rana wszyscy czekali na ten moment. I choć wprowadzali się do nory położonej zaledwie kilka metrów od ich drzewa, to mieli wrażenie, że ich życie zmienia się zupełnie. Dla lisków to był pierwszy dom. Tamtego już nie pamiętały.
Przed południem Rudasek chciał jeszcze pospacerować po polanie i pożegnać każde drzewo, które tu rosło. Tak sobie to wymyślił. Pożegnam wszystkie drzewa na polanie, a gdy się wprowadzę do nowego domu, to przybiegnę tu znowu, żeby je przywitać, pomyślał. Dzięki temu będę na polanie dziś dwa razy. Będę mógł popatrzeć przy okazji na leśne dzieci bawiące się wesoło. To była świetna okazja, bo jak wiecie, rodzice nie pozwalali lisiętom na kontakty ze zwierzętami. Teraz jednak nie mogli mieć pretensji o to, że lisek żegna się i wita z drzewami. Biegnąc od dębu do sosny, lisek zauważył małego zajączka, który siedział w krzakach i nie bawił się z innymi. Czy to czasem nie Kajtek zając? Zastanowił się Rudasek. I choć nie wolno mu było bawić się z leśnymi zwierzątkami, znał je wszystkie, więc imię zajączka było mu też znane. Gdy zobaczył, że nikt nie interesuje się maluchem, łamiąc zakazy, podbiegł do niego. Zobaczył, że Kajtuś płacze. Spostrzegawczy lisek nie musiał go o nic pytać. Łapka zajączka wisiała bezwładnie i była dziwnie wykręcona. Maluch zanosił się od płaczu. Rudasek wiedział, że łapka jest złamana. Niewiele myśląc, posadził sobie zajączka na grzbiecie i takiego płaczącego odwiózł do jego mamy. Zajęcza mama nie wiedziała, jak dziękować Rudaskowi. Uratował być może maluchowi życie. Zajączek ze złamaną łapką mógł stać się łatwym łupem jakiegoś drapieżnika. Całemu temu zdarzeniu przyglądała się Kora, która najpierw wylegiwała się na słońcu, ale widząc, co wyczynia jej brat, postanowiła przyjrzeć się temu z bliska. Zobaczywszy, co się dzieje, aż klasnęła w łapki z radości. To się rodzice zdziwią, powiedziała do siebie. I chyba się trochę wściekną. Ależ Rudaskowi się oberwie. Nie czekała już na nic. Ile sił w nogach pognała do domu, ich nowego domu. Zastała mamę szykującą kolację i tatę, dumnie przechadzającego się po mieszkaniu. A Rudasek bawi się z mieszkańcami polany, krzyknęła od progu, i pomógł małemu zajączkowi i odniósł go do jego mamy, paplała jak najęta.
Rodzice spojrzeli na siebie. Hmm. I po ich minach widać było, że cała radość z nowego gospodarstwa umknęła bezpowrotnie. Rudolf wyskoczył z nory i popędził na polanę. Akurat natrafił na wracającego do domu Rudaska. Towarzyszyły mu inne zwierzęta, które chwaliły go za dobre serce i wrażliwość. W tej chwili, gdyby nawet sam niewie, niedźwiedź stanął na drodze Rudolfa, nie miałby z nim szans, bo w swej wściekłości Rudolf powaliłby go na ziemię i z pewnością pokonał. Mieszkańcy polany, widząc go w takim stanie, zatrzymali się, a on, miotając z oczu pioruny, skoczył na sam środek polany i wyszczerzył zęby. Z jego pyska popłynęły słowa złe i raniące jak ostre noże. Wy, wy, mieszkańcy polany, za kogo się uważacie? Kim jesteście, że pozwalacie sobie na zaczepianie mojej rodziny? Jesteście zwykłymi, nic nieznaczącymi istotami. Próbujecie nam dorównać? Nam? Lisom? Zaśmiał się złowieszczo. Otóż nie! Nigdy nam nie dorównacie. Nigdy! Nie będziecie takie jak my. Zabraniam wam, słyszycie? Zabraniam od, dotrzymywać, y, odzywać się do mnie i do mojej rodziny. Ha! Nawet patrzeć w naszą stronę wam zabraniam. Jeśli mnie nie posłuchacie, pożałujecie. Obiecuję. A ty, zwrócił się do Rudaska, marsz do domu, porozmawiamy sobie. Wokół zapanowała cisza. Tylko echo niosło gdzieś daleko odgłosy awantury. A wszystkie zwierzęta ze współczuciem patrzyły za małym, skulonym liskiem, który, zalewając się łzami, pognał do swego nowego domu. Oj, nie tak miał wyglądać ten dzień. Kochani, to cały rozdział trzeci.
Mam nadzieję, że Wam się podobało, że będziecie zaciekawieni, co usłyszymy w kolejnym rozdziale. Mogę Wam tylko powiedzieć i zdradzić, że będzie coraz ciekawiej. Akcja nabiera tempa i myślę, że naprawdę, mam nadzieję przynajmniej taką, że kolejne rozdziały zaciekawią Was bardzo. Moja jedna prośba, ogromna prośba. Jeżeli ktoś z Was nie zdążył jeszcze przeczytać rozdziału pierwszego, czy wysłuchać rozdziału pierwszego, czy drugiego, to wróćcie do tych rozdziałów, nim usiądziecie do dzisiejszego rozdziału, bo cały sens książki polega na tym, żeby wiedzieć krok po kroku, co się w niej dzieje. Dlatego proszę Was, kto zna pierwszy rozdział i drugi, może spokojnie wysłuchać dzisiejszego. Natomiast jeżeli nie znacie poprzednich rozdziałów albo zapomnieliście, co tam się wydarzyło, wróćcie do nich i przypomnijcie sobie tę historię. Moi drodzy, jaki, jaka lekcja z dzisiejszego rozdziału? Czy możemy się z dzisiejszego rozdziału czegoś nauczyć? Wczoraj była taka lekcja, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Dzisiaj lekcją naszą jest zapewne to, że powinniśmy być dobrzy w każdej sytuacji, być wrażliwi na krzywdę innych, bez względu kto to jest. Czy tak jak to mały zajączek, który potrzebował pomocy, czy tak w świecie ludzi będzie to inny człowiek, czy zwierzę, które zobaczycie w potrzebie. Nie przechodźcie obojętnie. Czasami może się zdarzyć, że będziecie musieli ponieść konsekwencje, tak jak tutaj nasz lisek, na którego tata jest strasznie obrażony i zapewne nie będzie ciekawie, kiedy on wróci do domu. Ale kochani, dobroć i wrażliwość, pamiętajcie, wraca zawsze do nas i to wraca zdwojoną siłą. Jest taka stara zasada, której też warto się trzymać, że jeżeli dajemy komuś coś złego, to prędzej czy później to zło do nas powróci. Jeżeli uderzamy w kogoś kamieniem, to kamień do nas wróci. Oczywiście nie mówię tutaj o prawdziwym kamieniu, ale czasami tym kamieniem bywa słowo, które rani kogoś, krzywdzi, sprawia mu ból. Nie taki fizyczny, sprawiając jakieś, robiąc rany, ale ból, ból, który zostaje w głowie, w sercu, w duszy człowieka. Więc jeżeli dajemy komuś ten kamień, to on do nas wróci i pewnie ze zdwojoną siłą, to zło do nas wróci. Ale jeżeli damy komuś coś dobrego, coś z dobroci serca, to i ta dobroć do nas wróci. Gwarantuję wam, że być może wróci ze zdwojoną siłą. A któż z nas nie lubi być obdarowywany dobrem?
Dlatego z dzisiejszej lekcji chciałabym, z dzisiejszej lekcji, z dzisiejszej książki, z fragmentu, chciałabym, żeby wróciło do Was to, że dobro powraca. I jeżeli zdarzyło Wam się zrobić, a jestem pewna, że tak, że zdarzyło Wam się zrobić coś dobrego, a na pewno nieraz się zdarzyło, to bądźcie pewni, że to dobro do Was kiedyś wróci. Może nie od tej samej osoby, której uczyniliście dobro, nie od tego samego zwierzątka, którym pomog- któremu pomogliście, ale dobro wróci być może w innej postaci. Tylko na to czekać. Także kochani, w życiu przeplata się dobro i zło. Wy róbcie wszystko, żeby być zawsze po tej dobrej stronie, po do- stronie dobra, a nie po stronie zła. A ja wierzę, że w dzieciach i nie tylko w dzieciach, w dorosłych też, jest bardzo dużo dobra. Jest więcej dobra niż zła. Jeżeli czasem się zdenerwujesz, podenerwujesz się na kogoś, pokłócisz się z koleżanką czy kolegą, nie martw się, bo to nie oznacza, że jesteś zły. Po prostu emocje wzięły górę. Może się to zdarzyć, zdarza się każdemu z nas. I tobie, i mnie się to zdarza. I to nie oznacza, że jesteśmy źli. Natomiast starajcie się żyć tak, żeby innym było z wami dobrze. I to tyle, kochani, na dzisiaj. Taką lekcję chciałabym, żebyście z dzisiejszego rozdziału wynieśli. Kochani, korzystajcie z pogody, korzystajcie ze słoneczka. Jeżeli tylko jest okazja, biegajcie po świeżym powietrzu. Uprawiajcie sporty, wyciągnijcie rower, naprawcie, jeżeli coś tam się zepsuło, hulajnogi, deski, rolki. To wszystko są świetne, słuchajcie, rozrywki wakacyjne. I pamiętajcie, że znowu czeka Was niebawem rozdział kolejny. No i tak jak zwykle, popatrzcie, powstaje tutaj, powstawał tutaj razem ze mną obrazek. Ja czytałam, Ola robiła obrazek dla Was, ilustrację. Także tutaj praca w re, a my się z Wami żegnamy i czekamy na Was w kolejnym naszym spotkaniu, na kolejnym spotkaniu. Do zobaczenia, pa pa!